Hej ciasteczka, dzisiaj robię pyszne batoniki owsiane z masłem orzechowym. Bez pieczenia. Lubicie takie przepisy? Ja też uwielbiam. Szybki przepis, bardzo prosty, zdrowe składniki, mało składników, ale jaki wygląd, popatrzcie, jak ze sklepu, a nawet lepszy, a ma wiemy co jemy. Róbcie, jedzcie, ja już zaraz na kolację sobie zjem. Mm, w ogóle, to są moje klimaty. Uwielbiam, a to masło orzechowe. <laughs> Ja mogę jeść sama łyżkami. No, tutaj mam przynajmniej dodatkowe składniki. Pyszne, czy pyszne. Subskrybujcie kanał, zaglądajcie na Instagram, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka. Robimy pyszne batoniki bez pieczenia z masłem orzechowym. I teraz sto gramów masła orzechowego. Ja mam z kawałeczkami. Przesadziłam, przesadziłam, kochani, to jest ciężkie. Ma być sto gramów. Odbieramy. Do tego dokładam łyżkę miodu. Akurat mam taki cukrze, możecie dać jakiś syrop, mieszamy. sto gramów płatków owsianych. Tu mam pomieszane rodzynki i żurawinę. Można dać jakieś orzeszki, ale kolorowe, ładne. I teraz dołożę jeszcze przyprawę korzenną, cynamon. Tak Widzicie, tyle łyżeczkę. A i jeszcze jedną piątą mleka owsianego. Może być zwykłe mleko. Ja mam owsiane. Dodaję. Wszystko to mieszamy dokładnie, żeby się połączyły składniki. No mówię, to jest bardzo prosty przepis, bardzo szybki, bardzo zdrowy, kochani, no naprawdę super, tu mamy tyle składników pysznych, nie dużo składników, ale same rewelacyjne, pyszne składniki. Mieszamy. No bo tak jak mówię, jest bardzo proste, bez pieczenia. Szybciutko mieszamy, przygotujemy sobie. Najlepiej go sobie zrobić wieczór, żeby były na rano, bo teraz musimy to wsadzić do lodówki. Ja sobie to jeszcze wyłożę do formy, tylko jeszcze sprawdzam, czy to wszystko już mam na tyle połączone, że wszystko dokładnie się wymieszało. Przygotowałam taką foremkę. Wkładamy sobie do tego naszą masę. Wyrównujemy, ugniatamy dość mocno, równo. Mają być batony, ale fajnie wyglądają. No super jest to, słuchaj. Jeszcze mi tu zostało, wszystko wyłożę, ale wygładziłam pięknie. Stolnica, normalnie autostrada <laughs> do nieba. I teraz do lodówki trzy godzinki, a najlepiej tak jak mówię, na całą noc. Piękne bukiety Maciek, nie wiem, coś jak pachnie. To z mojego ogródka rozwinęły się. Nie wiem, jak one długo będą w flakonie, ale... A właśnie, i już mamy gotowe batoniki. Teraz wyciągamy. Stwardniały, stwardniały. Zobaczcie, jakie profesjonalne. Tak. Kroimy. Ostry nóż, ale gdzieś te rodzynki. Nie, dobra, super. Zdrowe, pyszne, łatwe, szybko się robi. Rewelacja, polecam. Pozdrawiam ciasteczkowo. Do następnego odcinka.